Dzień dobry. Dzisiaj na przykładzie banana pokażę Wam różnicę działania dermarollera i mikronakłuwania przy użyciu urządzenia elektrycznego. W tle możecie obejrzeć mnie nakłuwającego skórkę od banana zarówno dermarollerem, jak i w tym wkładem do urządzenia. Natomiast no, nie miałem go pod ręką, więc będę korzystał z siły własnej dłoni. W międzyczasie opowiem Wam troszeczkę o mikronakłuwaniu skóry, no bo po co niby kłuć się tyle razy i to jeszcze najczęściej w twarz. Chociaż nie tylko. Mówiąc w uproszczeniu, te mikrouszkodzenia powodują wydzielanie czegoś, co nazywane jest czynnikami wzrostu. Te substancje powodują namnażanie fibroblastów i produkcję większej ilości kolagenu, czyli białka, z którego składa się spora część naszej skóry właściwej. Będzie to skutkowało poprawą jej jędrności, ale nie tylko. Zabieg może przynieść korzyści w przypadku na przykład przebarwień, rozstępów, blizn potrądzikowych, niewielkich zmarszczek, no i może być również skuteczny ogólnie w zwiększaniu przenikania jakichkolwiek substancji aktywnych przez naszą skórę. Można się spotkać z wieloma opiniami na temat dermarollerów. Jedni twierdzą, że to zło w najczystszej postaci, a inni uważają, że są całkiem w porządku. A prawda pewnie jak zwykle leży gdzieś po środku. Z miejsca można powiedzieć, że dermarollery są znacznie mniej bezpieczne niż urządzenia elektryczne przeznaczone do tego zabiegu. Dlaczego tak jest? Ano proszę spojrzeć, jak wyglądają ślady pozostawione przez to urządzenie. Są nierówne i na różnej głębokości. W dodatku ich ilość również jest całkiem spora. Może to później prowadzić do przebarwień pozapalnych, a sama skóra będzie ekstremalnie podrażniona. Kolejnym czynnikiem jest siła, z jaką dociskamy ten przyrząd. Wiadomo, że człowiek nie jest robotem i nic w jego wykonaniu nie będzie idealne. Dlatego głębokość nakłuć będzie najróżniejsza. Pozostaje też kwestia tego, czy będziemy na tyle zdeterminowani, aby zrobić sobie na tyle mocne nakłucia, aby pojawiło się punktowe krwawienie. W przypadku urządzenia elektrycznego te czynniki w zasadzie są zupełnie lub prawie zupełnie ograniczone. Głębokość reguluje się pokrętłem, a same ślady po mikrouszkodzeniach są znacznie bardziej regularne i przewidywalne. Kolejnym istotnym elementem jest czystość. Wiem, że praktycznie każdy o nią dba, ale w przypadku przerwania ciągłości naszej skóry, a szczególnie już na takiej powierzchni, naprawdę trzeba uważać. Nakładki do urządzenia są jednorazowe, a no nie sądzę, aby wiele osób zmieniało dermaroller przed każdym użyciem. Sterylność w tym przypadku jest naprawdę bardzo, bardzo istotna. Z tego porównania wynika, że zabiegi wykonane przy użyciu tak zwanego pena są zdecydowanie lepszym i bezpieczniejszym wyborem. Jednak przy zachowaniu sterylności i racjonalnego podejścia do sprawy, bez chaotycznych ruchów i dosłownego orania swojej twarzy, roller również może okazać się przydatny, chociaż osobiście nie zalecam. Dziękuję bardzo za uwagę.